No mówię, nie po kamerze, kurde, bo! Jeśli zastanawiasz się nad hodowlą koni albo kupnem własnego konia, bądź hodowcą kóz chcesz zostać, ten kanał jest jak najbardziej dla Ciebie. Może interesujesz się hodowlą drobiu, albo chcesz wyprowadzić się na wieś, bądź myślisz, jak inni to robią, chcesz coś podpatrzyć, nauczyć się, ten kanał jest jak najbardziej dla Ciebie. Tak więc subskrybuj, komentuj, udostępniaj. Nie bądź czajka, dajże lajka. Siądź wygodnie w fotelu, zapnij pas, bo zaczynamy. I jedziemy. I sobie jedziemy w trasę. A teraz, szczególnie zimą, jak ziemia jest zmarznięta, pokryta lodem, teraz jeszcze kapie z dachu i deszcz ze śniegiem pada, te kury nie mogą zaspokoić swoich naturalnych właśnie potrzeb kąpieli w takich rzeczach, jak suchy piaseczek czy coś. Więc to jest jak na zimę coś pięknego. No i takie rzeczy muszą być. Czyli co? Zdewastowane ściany boksów. Było tu zrobione niby dobrze. Ileś tam lat wytrzymało.
Podejrzewam, że jednym kopnięciem to rozwali, ale przynajmniej się nie porani. Kurwa, pudło? Ja pier... O. Tu, tak. Weźmiemy lekarstewko. Tak. Co my tutaj robimy? Co my tutaj robimy? A podajemy Monisi, jako że jest zaciążona już gdzieś w trakcie połowy terminu, jako że mała już jest w połowie terminu do wykocenia, <clears throat> bo gdzieś na przełomie pod koniec kwietnia <clears throat> podajemy selen. <laughs> Becia nas tu obserwuje. O, fajnie pije. No dzisiaj to jest, bo to jest nawet takie słodkie, wam powiem. Myślałem, że zastrzyk będzie lepszy. O. Myślałem, że zastrzyk będzie lepszy z tym selenem bezpośrednio w mięsień czy tam jakoś.
Ale takie dozowanie ze strzykawki prosto doustnie to też nie ma jakichś złych tutaj przeciwwskazań nie ma. Ona to jakoś w miarę chętnie nam pije. No, malutka. No pij. Bo nie chciałbym, żeby to za dużo uciekło gdzieś na bok. <clears throat> Ona jest taką kuską bardziej od człowieka jak do człowieka. Więc co tu dużo mówić, no. Trzeba ją trochę przytrzymać. Jakoś dajemy radę. Nawet fajnie poszło to nam. Także kuska się za dużo nie buntowała. Troszeczkę ją popieścimy jeszcze, żeby wiedziała, że tu krzywda nie dzieje się nam, nie? Tak? O, zobaczcie, jakie fajne źrenice teraz pokazała, okrągłe. Rzadko kiedy widać u kozy okrągłe źrenice, zawsze mają podłużne. Właśnie konie i kozy mają takie źrenice podłużne. A tu fajnie widać, że jak jest troszeczkę ciemniej, że te źrenice są okrągłe. No super sprawa. Dobra, jesteś wolna, możesz iść. Witajcie w naszej bajce. Teraz będzie akcja niczym Sylvester Stallone. Dobra. Pokazywać, która tu ma blade nogi. Która?
No. I co, dziady? Będzie jeszcze jedna tu? Tamta taka słaba się wydaje. Jak już segregować, to porządnie. Koguty też będziecie miały zaraz swoją chwilę. Ty masz białe nogi czy żółte? Też jakaś taka mikra jesteś. A? Nie po kamerze znowu. No mówię nie po kamerze, kurde bo! Ile ta biedna kamera ma przeżyć tutaj? Fu! Myślałem, że to trochę pójdzie łatwiej nam. Gdzie ona się schowała teraz? Tam się schowała. No i fajno. Nie po kamerze tylko. Poszła. No i nie ma, poszła gdzieś w cholerę. To jest ta chyba. Warunki mamy tragiczne do nagrywania. Nie myślałem, że tak ciężko będzie, słuchajcie. A. Ciekaw jestem, gdzie ona się schowała teraz. Zrobimy akcję z kogutami. One już wiedzą. Dobra, dobra.
Panicznie borem się worka. Dobra, 4 mam, tego jednego później wyjmę. Sprawdźmy. Nic w środku nie ma. Siatka cała. Cała siatka jest, nikt się tutaj nie włamał. Dobra, dobra, spoko chłopaki.
Się stresują na pewno. Trochę stresu mieli, ale to jest najlepsza metoda, bo wtedy są w worku spokojne. Nasza przyszła mamusia, mam taką nadzieję, wybredna nasza Monisia. Pokaż się tutaj ładnie do kamery. Moniku. Dostaje profilaktycznie selen. Co drugi dzień jej daję troszeczkę. Taką dawkę jak zalecił weterynarz. Bo kupiłem jej lizawkę, a lizawki z selenem wcale nie pobiera, więc musiałem to jakoś inaczej zrobić. Bo troszeczkę się naglądałem innych hodowców. Jak to przez selen potrafią nawet młode koźlaki po paru dniach paść. Więc lepiej zabezpieczyć się. Zabezpieczyć, jak to mówią, prewencja przede wszystkim.
Łogierek na wypasie. Nie, misiaku? Trochę trzeba będzie jeszcze troszeczkę, może dzisiaj cię też przelążujemy porządniej. Bo kondycji trzeba nabrać. Dzisiaj jest taka fajna pogoda, nie wieje. A propos, mamy 28 stycznia, niedzielę. Dzień Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Na pewno w miastach się akcje dzieją. Taki się zaklimatyzowali, już wyszli. Tak. Się nawołują, troszeczkę są zdezorientowani. Latają te pióropusze im. Ale się dobrze tu czują, widać. Paniki nie ma. Poruszenie jest. Jak już Stefan numer 2 się nawołuje z pierwszym Stefanem, to tylko chyba nie chce wyjść, bo jest za mały otwór. Coś trzeba będzie popatrzeć jeszcze, pomyśleć. Piękne jesteście po tym krzychu pierwszym. Piękne. Nawet ty, krzywulec, troszeczkę się naprawiłeś nam tu. <laughs> Ale dzikusy. Ale oczy macie. Ale oczy macie. Nowe miejsce jest. A propos, jakby ktoś był chętny, to koguciki są na sprzedaż. W razie zainteresowania proszę o komentarze pod filmem. Co mamy? Koński chillaucik, tak Daisy? Wiesz, o co chodzi? Ty wiesz, o co chodzi, nie? Wy tu sobie dzisiaj na wakacjach. Nic nie macie do roboty. Końskie spa. Już nie ma końskiego. Tam wydubują ziemniaków. Jakieś znajdują, niezmarznięte może. O. Pięknie to robią. Przekopią ogródek. Nawiozą. I taka ich robota. A ty, chłopie, do gnoju stajnie sprzątać.
No dobrze, drodzy widzowie. Nie wiem, czy już mówiłem, czy się powtarzam, ale to zamieszanie całe było spowodowane tym, iż za miesiąc mamy w planie lęgi własne z inkubatora. Kto śledzi kanał od początku, wie, że już w zeszłym roku były dwa lęgi przeprowadzone. I dzisiaj tak wszedłem do kurniczka zobaczyć, policzyć kury, się zorientować, ile tego zostało. I mamy na dzień dzisiejszy 21 kur, z czego 7 zostało mi starych, a 14 po prostu mam z własnych lęgów. Te kurki, które oglądacie w tym tutaj kurniku, są z moich lęgów zeszłorocznych. Zamieszanie było na początku, ale jest przynajmniej sytuacja jasna. Nie będą się krzyżować. Koguty są też z innego źródła, bo zostały zamienione w zeszłym roku też za te pierwsze lęgi. Więc krew jest zmieszana. Profesjonalnie podchodzimy do hodowli. Po co mają się jakieś krzywe wykluć, a zależy nam na materiale genetycznym jak najlepszym, żeby kurki po prostu jak najdłużej żyły i żeby jak najlepsze jajka znosiły. To tyle na tym odcinku. W tym odcinku, słuchajcie, żegnam się z wami. Pozdrawiam, do następnego razu.